Cześć, jestem Iza i dzisiaj opowiem Wam o Hemingwayu D dziewięć marki Dahon. Na początek kilka słów o samej marce Dahon. Jest to amerykańska firma, która już jest na rynku ponad trzydzieści pięć lat i specjalizuje się w rowerach składanych. Jeśli chodzi o rowery na rynek europejski, pochodzą z ich fabryki w Bułgarii, a sama firma ma siedzibę w, w Stanach Zjednoczonych, a ponadto fabryki ma w Chinach i w Makao. Rower jest zbudowany na lekkiej aluminiowej ramie, całość waży nieco ponad dwanaście kilogramów i jest to rower idealny dla osób, które codziennie przemieszczają się po mieście, a mają mało przestrzeni do przechowywania, nie posiadają garażu albo piwnicy. Dahon Hemingway jest zbudowany na dwudziestocalowych kołach, ma dwuścienne obręcze i opony Schwalbe dwa zero, które spokojnie sobie poradzą w mieście, jak i na trasach w parku czy w lesie. Model D dziewięć posiada skuteczne hamulce typu V-Brake. Same hamulce są lekkie i łatwe do serwisowania. W rowerze mamy dziewięciobiegowy napęd od marki SRAM. Jest to model X pięć. Jeśli chodzi o zakres kasety, jest to trzydzieści dwa jedenaście, co w połączeniu z dużym blatem z przodu daje komfortową jazdę w różnym terenie. W tym modelu warto wspomnieć również o wygodnym siodełku, które umili nam każdą przejażdżkę na tym rowerze. Hemingway będzie idealnym rozwiązaniem dla osób, które szukają roweru na co dzień do poruszania się po mieście. Będzie odpowiednią opcją dla osób, które nie mają zbyt wielu miejsca do przechowywania albo częściowo poruszają się komunikacją miejską, bo po złożeniu rower idealnie nada się do transportu w tramwaju, autobusie czy bagażniku naszego samochodu. Jeśli czujecie, że jest to rower dla Was, odwiedźcie nasz sklep internetowy lub nasz sklep stacjonarny na Świdnickiej we Wrocławiu.